Nie nagrywamy tego jeszcze, nie?
Nagrywamy.
A już nagrywamy, no okej.
No dobrze wyglądasz.
No dobra.
Cycki na wierzchu. Cześć!
<laughs> Cześć!
<laughs> Bardzo dobre jest wyglądanie. Wczoraj nie nagrałam odcinka, ale dzisiaj za to jestem podwójnie. <laughs> A powiem Ci, że ładnie tutaj pachnie teraz.
To ja.
Czym się popsikasz?
Niczym, to ten twój foaming spray, ale nie rozmawiajmy o tym. <laughs>
<laughs> Justyna poszła się kąpać i mówi, że ten Sanctuary Spa ta pianka, nie? Ta pianka, że miała takie tinglish, już nie powiem gdzie, <laughs> że wzięła sobie więcej.
Tak.
Jaka wariatka.
No. Nie wzięłabym, tylko wzięłam, ale dobra, nieważne.
No ale kupuje ode mnie, to wiecie.
Tak.
Jest lepiej.
Stały klient.
Dobra, trzeba nakładać coś, chodź się umalujemy, bo dzieciakom trzeba odebrać internet.
Malujemy się, tak? Mhm. A, mam brudne okulary. Dobra, to jedziemy z tym koksem. Malujemy się. Ujebane. Dobra, mamy jakiś primer.
<laughs>
<laughs>
Muszę dojść do siebie. Primer. Czekaj, musimy kopać tutaj. Masz tutaj ten primer.
O, widzę, no. Niech będzie.
Ale ja jeszcze lubię ten inny primer. Ten lubię primer, bo ja dzisiaj się będę rozświetlać, bo dzisiaj należy mi się dzisiaj rozświetlenie duże.
A nie. No nie, rozświetlać to się nie będziemy.
Czy jest tu dobre światło?
No tak powiem ci, że niekoniecznie.
Tak wiesz, światło jest wszędzie, ale wiesz, mówiłam ci, że z tą lampką coś nie tak, teraz się pali. Jest takie światło, jakie jest. No nie można tutaj, wiesz, to nie jest, wiesz, profeska, rozumiesz, akcja, tylko to jest, wiesz, opłakiwanie męża. <laughs>
Aha, no tak. <laughs> No faktycznie.
Dzień który? Czekaj, czekaj, 25 przegapiłam, 26?
20. Nie wiem, bo ja jestem...
26, bo 25 nie nagrałam, bo się umalowałam sama.
Dobra, mamy primer, co dalej?
Zacznę misji.
O.
No, ale zobacz, jak ona wygląda, jak w ogóle jakby wykończona była życiem. Dobra, primer, teraz podkład. Czekaj, ja ci znalazłam ten podkład dla bladziochów.
Aha, no, a ja to podkład zawsze daję ostatni.
A, i malujesz oko, dobra. No to maluj oko.
Ja maluję oko najpierw, no.
No to super, to się podzielimy, bo mam jeden pędzelek.
Okej. Dobra, pędzel by się przydał.
A takie kolory ci odpowiadają?
Ja jestem w ogóle niewybredny człowiek, mam zielone oczy, więc mi wszystko pasuje. A ty masz jakie?
Tak, a wczoraj miałaś ładnie pomalowane. Jakimi miałaś kolorami pomalowane?
Wczoraj to miałam paletkę Stila i Makeup Revolution.
O. Nie lubię Michael. Nie wiem, dlaczego nie lubię Revolution. Dobra, ja dzisiaj rozświetlający podkład. Daję. Daję akcję. Słuchajcie, jest akcja, z Poldentu do mnie zadzwonili.
He.
Znowu. Z tą higienistką, nie wiem, czy oglądają teraz, bo ja do nich jechałam, że to oni powinni zadzwonić i patrzcie, zadzwonili, więc wypluwam wszystko, cofam. Wszystkie oskarżenia niedobre na nich zadzwonili. I to nawet dwa razy, bo raz mnie umówili. Oczywiście zaliczka. Zaliczka musiała być zapłacona. No i zapłaciłam zaliczkę, a potem zadzwoniła ta babka i stwierdziła, że to jednak coś nie tak z tą wizytą i ona musi się zapytać dentysty. Czajcie to teraz? Ja nie wiem, co ja będę. Czy ja będę miała ten kamień?
Ja zaraz wracam.
Gdzie ty idziesz?
Tutaj.
No patrz, ona się poza kamerą będzie malować teraz.
Bo ja nie widzę tam. Jestem ślepa. O, dobra.
Patrz.
<laughs>
Dobra, to masz te lusterko.
To daj lusterko. Bo ja to jestem, wiesz, mam leniwe oko i ja nic nie widzę.
No to właśnie dobrze, bo okulary ci wszystko zasłonią, nie musi być równo.
No, to jest plus.
<laughs>
<laughs> Dlatego mam duże okulary.
O. No bo tak daleko ta kamera, w kamerze też się nie można malować.
No nie.
Muszę zrobić studio. To makijaż, jak ty będziesz już bogata, jak ci z kart wyszło, <laughs>
No, tak.
to ja się z bąbelkiem do ciebie wprowadzę.
Zapraszam.
I będziemy miały pokój do tego, do nagrywek. <laughs>
Tak. To jest w ogóle, chyba musimy zacząć w ogóle, znaczy ja muszę zacząć w końcu ten kanał na YouTubie.
I będziemy się, wiesz, ten...
Bogacić i w ogóle będziemy sławne, bogate i...
Będziemy sławne, bogate i piękne. Piękne już jesteśmy, to nie musi...
Tak, ale jak będziemy bogate, to będziemy piękniejsze.
Z pieniędzmi, myślisz?
No to wiesz, łatwiej, nie?
Na fociach?
No kurwa.
<laughs>
Wiesz o co chodzi, wiesz.
Ja już w zielonym jestem. <laughs> Zielony kolor pieniędzy. Trzeba zielone świece palić, podobno przyciągają pieniądze.
Podobno. To w ogóle nie wyglądam.
Dobrze wyglądasz. Masz wygląd masz dobry.
Dobrze wyglądam? Nie wyglądam dobrze.
Dobrze masz wygląd. Dobra, podkład ułożony.
Wow.
Chodź, bo trzeba dzieciakom zabrać ten.
W ogóle porozmawiajmy o czymś.
Już wczoraj mi opowiedziałaś wszystko o swoich spowiedziach i już nie będziemy do tego wracać. <laughs>
Dobrze, to było, wiesz, 1,5 roku temu, nie?
Tak? To całkiem niedawno się spowiadałaś.
No, w Świętej Lipce. A wiecie, gdzie Święta Lipka jest?
Patrz.
Nie wiecie pewnie.
Bardzo fajna jest Święta Lipka. Ja byłam kiedyś tam.
No, no.
W Świętej Lipce byłam, jak byłam na tym. No po prostu byłam, ja, Boże, kiedyś byłam. Była taka podróż.
Ja w ogóle nie mam tego, jakiegoś...
A byłaś w Gietrzwałdzie?
Byłam, no, ale to też dawno temu.
Bo Justyna jest z Mrągowa, my jesteśmy blisko i kto jeszcze? Natalia mi pisała, że ona jest... Ty, Natalia mi pisała, Boże, tak powiedziałam nazwisko, wytnie się. Ona mi pisała, że jest z Mrągowa też, bo ja ostatnio mówiłam o dentyście i powiedziałam, że w Olsztynie, wiesz, że dentysta ten w Olsztynie i ona mówi, w Olsztynie dentysta jestem z Mrągowa.
O. Mm.
Ja mówię, patrz, zobacz.
Opa.
No i Justyna też jest z Mrągowa. Jest, wiesz, Mrągowo jest popularne, tak się wydaje, ale widzisz, jak to się dzieje.
Nie mam jakiejś weny dzisiaj w ogóle do malowania się.
No ja też nie, ale to co? Patrz, zobacz, widzisz już z tym, z korektorem to od razu ładniej.
No, a zaraz to też korektor.
Jest rozświetlający podkład, jest korektor.
No nie wiem, czy ja to w ogóle...
Jest inaczej. Ja na te dynie pojadę, to się wiesz, taczkowy we mnie zakocha.
No właśnie, chciałam powiedzieć, że pojedziesz na dynię i wrócisz nie tylko z dynią.
No nie?
Ha.
Jak w kartach wyszedł ten związek. Ja, fuj, nie.
No, miłość.
Nie, żadnych, nie, facetów, nie, nie. Z kobietą? Nie, z kobietą też nie. <laughs> Sorry. Nie, kobiety mnie nie kręcą, nie.
Nie?
Mm-mm.
Bo ja jestem pewna, że mnie specjalnie zaciągnęłaś do łóżka po coś. <laughs> <laughs> No.
Patrz, patrz, co Missy robi. No to jest,
Ona jest w ogóle strasznie zmęczona po instagramowaniu.
czy to jest żart jakiś? Czy ty... <laughs> Tak, bo ona jest gwiazdą twojego Instagrama teraz. Gwiazdą Instagrama to jest, wiesz, pies... Gdzie jest pędzel jakiś do konturu? Do konturu... A nie, bo ja muszę puder założyć. Wszystko pogubiłam już się. Dobra, puder teraz.
O, świetnie.
Pokaż. No patrz, masz siostry, bliźniaczki nawet. Dobrze masz. Ekstra. No ci ten kolorek pasuje, wiesz. Rozczesane.
Tak.
Nieskasztanione.
<laughs> Dobra, jedziemy dalej. Jedziemy z okiem. A bym chciała jakiś pędzel w ogóle do cieni.
Do czego?
No, to wszystkie takie duże te pędzle.
Był, jest na pewno jakiś do cieni pędzel. O ten. On jest taki, wiesz, trochę...
To jest do nakładania, a do blendowania?
Nie mam takiego dobrego do blendowania, wiesz? A tam? W tym? Może jakiś znajdziesz? Boże, ja to mam... Ja jestem prosta w makijażu.
Ale wiesz o co B.
Ale naprawdę miałam pędzel tutaj do blendowania. Naprawdę, obiecuję ci, ja nie ściemniam teraz.
No, mam 3.
Ale miałam jeszcze jeden tutaj, bo wczoraj blendowałam nawet. Pamiętam to. Dobra.
Co my tu mamy w ogóle? Tu mamy jakieś w ogóle... O, sorry. Jakieś jaśniutkie... O, coś tu się dzieje.
Dobra, teraz cienie.
Czekaj, muszę tak usiąść tak, żebym nie było...
Czekaj, bo kontur muszę najpierw. To ty nakładaj cienie, bo mamy jeden pędzelek do nakładania. <laughs> Jak już sama zauważyłaś.
Okej. <laughs> Dobra, coś znajdę.
To trzeba to robić, wiesz, z tą. No i trzeba dzieciakom internet zabrać jeszcze, bo my jesteśmy matki niedobre.
My jesteśmy samotne matki.
Bąbelków.
Samotne matki Polki w UK.
Na benefitach.
<laughs> Na benefitach.
Ja jeszcze nie mam benefitów, cholera jasna. Ty w ogóle my mamy takie podobne historie, bo ty też z Anglikiem dziecko.
Tak.
Ja <laughs> też ślub, zaraz ja też rozwód.
Tylko ja...
<laughs>
Tak.
O Boże.
Moje małżeństwo przetrwało aż całe 4 lata.
Moje dwa, ale wiesz.
To nie lepiej.
Ale 6 lat byliśmy razem, a ty ile byłaś z tym?
Też 6 albo 7.
Widzisz? Widzisz?
No.
Podobna sytuacja. Ludzie, kochani, ta szóstka nieszczęśliwa.
Nie? Ja nakładam od ciemnego do jasnego.
Patrz, co mi się tu wydarzyło.
Coś się tam właśnie wydarzyło.
Jest jakiś bałagan tutaj się zrobił. Ja nie będę tej paletki używać, jak jest taki bałagan, to ja nie lubię. Ja będę ten używać. Albo brwi najpierw zrobię.
Daję ciemny w kąciku zewnętrznym. Nie musi być idealnie. Taki nawet w sumie burdel trochę wyszedł.
A później to blendujesz, nie? O, patrz, mam jakiegoś śpiecha w ogóle wokół.
Śpiochów nie lubimy.
A, do tego, do brwi, berwi?
Berwi. Berwi, zobacz, na ślepo, intuicyjnie maluję. Intuicyjnie, to jest intuicyjny makijaż dzisiaj będzie.
O.
Ale okulary założę, tylko gdzieś zgubiłam okulary wczoraj. Te duże. Miałam je w Morrisonie i zdjęłam je w Morrisonie, bo maseczkę jak noszę, to nie mogę okularów, bo mi się wtedy wszystko zamgli.
Tak.
I zdjęłam te okulary i myślałam, że wrzuciłam do torebki, ale nie mam w torebce.
To może w samochodzie.
Może w samochodzie. Albo jeszcze mogą być w tym swetrze, co miałam wczoraj na wierzchu.
No.
Bo nie chciałabym ich zgubić, bo to jednak fajne okulary. Taki widzisz, ja je wybierałam rok temu, ale widzisz, dobrze wybrałam, bo teraz jest moda na takie okulary.
Mm. No.
Powinnam zostać Jessica Mercedes 7. Pokaż mi to lusterko.
No masz, masz.
No patrz, intuicyjny makijaż nie wyszedł. Cóż za zaskoczenie.
<laughs> Już mi spadło. <laughs> No, nie
Nie spodziewałam się tego, że to nie wyjdzie.
<laughs> Aha, nigdy nie powinniśmy w sumie dmuchać na pędzle, powinno się
Strzepywać.
strzepywać.
Trzeba trzepać.
Trzeba trzepać.
No to ja ci muszę mówić, że trzeba trzepać? To ten mądry ci powiedział? Jak on się nazywa, ten co na YouTubie oglądasz go z makijażem?
To jest Robert Welsh.
Ja nie znam go.
On jest zajebisty. On robi makijaż, on jest tam, wiesz, make-up artist. A jego brat, bliźniak, jest od skincare.
Ja muszę ich za ten.
Oni są... Znaczy, jeden jest na pewno gejem, drugi to nie wiem.
Ja tam nie mam nic do gej. Ja lubię gej.
Ja tam też mnie nie robi, ale...
Nie, to nie robię w ogóle. Ja nawet w tym momencie życia, w którym jestem, to ja nawet wolę gej, wiesz? No ale są okej. Ja na różowo dzisiaj, bo ja mam zielony sweterek, to ja chcę być kolorowa dzisiaj, jak tęcza. Na różowo.
No to ja też jakoś tak różowo-fioletowo.
Róż będzie róż.
O, ale taki róż, róż, taki baby róż.
A co ty myślałaś? No, ja jestem róż.
Taki baby róż.
W poniedziałek mam mot.
Mhm.
Muszę zostawić samochód. W mocie. W ogóle nic się u mnie nie zmienia. Nic, jest u mnie stagnacja.
Mhm.
Czy stagnacja? Jak to się mówi?
Chyba stagnacja.
Stagnacja jest u mnie.
Stagnacja to jest zupełnie inny.
Jest stagnacja u mnie, ale ja mam plan. Ja <laughs> sobie zaplanowałam życie.
Super.
Wiesz, co ja sobie zrobię?
No dajesz.
Ja sobie pójdę do sklepu. <laughs> I to nie...
To jest plan.
Nie! Ja mam poważny plan. Ja pójdę do <laughs> sklepu, ale nie takiego, wiesz, ja pójdę do River Island. <laughs> A to brzmi jak idiotycznie. Ale naprawdę, ja sobie zaplanowałam, że ja pójdę do River Island i ja kupię sobie torebkę.
A, to słyszałam już, no. Ja nie wiem, czy ja się dobrze to zrobiłam. W każdym razie, czy teraz... Zobacz, mam nierówno, nie? I teraz jest taki trik. Właśnie chodzi o ten trik, nie? Że tu nie musi być teraz wszystko zajebiście, nie?
No.
Bierzesz jakiś taki neutral kolor, czyli jakiś kurwa peach, brąz, taki delikatny, jakiś taki, nie wiem, taki neutral.
I to blendujesz na wierzchu.
Tak.
Aha.
I to jest ten trik.
Ten będzie taki neutral.
Ale on jest zimny, a my potrzebujemy ciepłego. Ja wezmę sobie bronzer.
Temperatura. Temperatura musi być ważna.
No, to musi być ciepły kolor mimo wszystko. I tutaj wszystko teraz blendujesz. Ja nie wiem, co z tego wychodzi, bo ja to nie mam lusterka, więc ja sobie po prostu tak się...
Dobrze wychodzi, przestań, daj spokój, proszę cię. Kto by się tym przejmował?
I to się blenduje wszystko do góry. Elegancko tutaj wszystko blenduje. Elegancko, oczywiście nie za dużo, nie? Bo to za dużo to też nie będzie dobrze.
Niedobrze. Za dużo jest bardzo źle.
Tak, co za dużo to niezdrowo.
Co za dużo to jest niezdrowo. Nie, absolutnie.
I to blendujemy po prostu do góry. Ja zacznę nagrywać te tutoriale.
Tak, musisz, musisz, dokładnie. I jakby na przykład było ciebie w kamerze widać, to by było <laughs> też dobrze.
Ja myślę, że mnie dobrze widać, no
Bardzo dobrze cię widać, daj spokój, ekstra.
ciężko mnie po prostu nie zauważyć, ale wiesz. <laughs>
Ludzie to oglądają na 50-plazmowej <laughs> telewizji. <laughs> Oni to w kinach będą, będą to...
W kinie w Lublinie, ale ten, musiałam włosy jeszcze trochę wysuszyć, bo... O, patrz, jak dobrze mi taki włos.
Byłaś w Lublinie kiedyś?
Nie, patrz, patrz, jak mi dobrze w ogóle z tym.
Ja też nie byłam. O, widzisz? Bardzo fajnie, jak w latach 20., których nie lubię.
Świetnie, nie? No. Dobra. Aha, bo ja muszę w ogóle skończyć makijaż, dobra, nieważne z tymi włosami. Są mokre, bo właśnie się...
Ta gada.
Aha, to już mówiłaś i tak, kąpałam. No, ale no, tak, tak.
Nie chwal się. <laughs>
<laughs> No, to nie lepiej. <laughs>
Jak się chwalisz, że się kąpała. <laughs> Dobra, spoko, nie?
Tak, tingling i te różne inne dziwne rzeczy.
Tingling.
Ja miałam siedzieć prosto, żeby wyglądać szczuplej.
Ty wyglądasz zajebiście. Boże, dlaczego ja przeklinam? Widzisz? Widzisz? Wszystko najgorsze ze mnie takie komentarze wyciągają. Ty jesteś fajna dupa.
Oj.
25 dzień, już niedługo będzie koniec mojego nagrywania, to znaczy... <laughs> Chuj, sowa się skończyła. Nie, będzie, wiesz co będzie? Ja będę inne rzeczy nagrywać.
No tak, bo to wiesz.
Ja będę inne rzeczy nagrywać,
Było, minęło życie. No niestety.
bo ja będę nagrywać różne inne rzeczy. Na przykład wakajki też będę nagrywać.
Co takiego?
Wakajki. No i ja jadę na wakajki. I jeszcze potem będę musiała 2 tygodnie w domu siedzieć, to też będę nagrywać.
A no.
<laughs>
2 tygodnie kwarantanny?
No. Ale to jest, wiesz co, to się opłaca. Nieważne, nieważne ile. Dobra, możesz lusterko wziąć.
Boję się teraz wziąć to lusterko.
Dobrze wyglądasz.
Dobrze jest. Muszę sobie brwi zrobić.
Bardzo ładnie.
I potrzebujemy zrobić jeszcze na dole. Tu potrzebujemy to zrobić, ale musimy to connect dół z górą, nie? Jak blendujemy, to w ogóle trzymamy tutaj pędzelek, nie tutaj.
Dobra, co teraz ja muszę zrobić? Muszę zrobić tę krejskę.
Kreskę.
Krejskę muszę zrobić. Czekaj, bo tu na pewno jest jakieś lusterko w którymś pudrze.
Tu jest lusterko, patrz.
Ja mam lusterko. O, zobacz, widzisz, już mam.
O, widzisz, świetnie.
Mati w ogóle jaki był dumny z tego sleepover.
Tak?
No, wczoraj.
To świetnie. Ty wiesz, też kolega miał, nie? To też inaczej jak są dzieciaki razem, to tak jak nawet my stare, nie? To tak samo jak jesteśmy razem, to tak... Czekaj, gdzieś tam.
Będzie to pamiętał do końca życia. Wiesz, jak on się w ogóle wczoraj ucieszył, jak mu powiedziałam po szkole, że James zostaje na noc? Taki, what? Seriously? Sleepover?
<laughs>
Are you joking?
O, Mattifying BB Cream. To ja chyba wolę to.
Dobra, to zakładaj, tylko wiesz, ja już prawie kończę.
No ja już skończyłam. Prawie.
Aha, bo już zakładasz ten.
Tak, bo ja już tylko to, a nie mamy tego pędzla do w ogóle do... Muszę sobie do podkładu.
Do czego nie mamy pędzla? A do BB nie. Mamy gdzieś, na pewno gdzieś mamy. A dobra, już nałożyłaś rękami.
No, tak delikatnie tylko, żeby się troszeczkę odświeżyć. Aha, jeszcze muszę przecież ten. Zapomniałam w ogóle o najważniejszej rzeczy. O czym zapomniałam?
O, tuszu do rzęs.
No właśnie o tym. <laughs> Tak.
To nic, ja kiedyś zapomniałam o pudrze.
To BB to można. No i poszłam do tego Bootsa wtedy, we środę, co odbierałam okulary.
Mhm.
Ponabierałam tych próbek
No ale za ciemnych nabrałaś, no to ja nie wiem, czy...
za jasnych właśnie, za jasnych.
A to ja...
Próbek podkładów z Diora, z Clinique'a.
Co ty w ogóle...
Mam jeden podkład z Clinique'a, jest fajny, ale był za ciemny. Teraz wzięłam jeden jaśniejszy, jest za jasny, no i nie dogodzisz.
No pomieszasz.
Nie dogodzisz po prostu.
Pomieszasz, dobrze będzie.
Coś mi dzisiaj nie pykło z tym makijażem, ale...
Bardzo ładnie masz pomalo, przestań. Masz piękne brwi, masz piękne cienie, daj spokój. Poza tym wiesz, kto się będzie gapił, okulary założymy, będzie dobrze.
O. Te.
Wszystko będzie elegancko. Nie ma co tutaj, wiesz, wymyślać. Nie ma czasu na takie wymyślanki. To ten, życie ucieka. Dynie się same nie pozbierają. Chyba zebrane te dynie, ale mamy tylko 2 bilety. Nie ma już więcej biletów.
Ja mam stertę w ogóle prania do robienia, nie mam na to czasu.
Bo...
Wrzucić do pralki nie masz czasu? Ja wczoraj, wiesz, ja wczoraj jeszcze zmywarkę wstawiłam przed pójściem spać?
A wiesz, że moja mama wstawiła mi pranie i jeszcze raz wiesiła?
I taki powinno być Hugh Life, taki wiesz.
<laughs>
No to ty wrzuciłaś do pralki.
No jedno wrzuciłam.
A, no to spoko.
I mama mi wyciągnęła, rozwiesiła elegancko. Psa wzięła na spacer. Jamesa odebrała ze szkoły.
Widzisz? Bez mamy musisz mamę ten. Chciałabyś zostać moją mamą? <laughs> To znaczy w sensie takim, <laughs> taką pomocą. <laughs> Dlatego ze szkoły odebrać, pranie zrobić.
Tak, ja po prostu o tym marzę.
Zwolnić się z roboty. No i właśnie, i teraz proszę wyjaśnić, jak to było z tym, że ja cię nie spotkałam na tym Leeds Markecie.
Bo byłaś we wtorek?
W środę byłam właśnie, powinnaś tam być i dlaczego cię nie było?
To najprawdopodobniej poszłam pewnie na jakieś... Jak to się mówi? Po coś do jedzenia, albo poszłam zapalić, albo...
Ja tam chodziłam bardzo długo i byłam przy tym stoisku ze 3 razy i tam był tylko ten facet gadający przez telefon.
No ja tam nie wychodzę właśnie na długo.
I ja godzinę spędziłam na tym Leeds Markecie.
To musiałaś przyjść moje wolne jakieś.
Mam dowód na to, miałam ticket z parkingu. W środę byłam, nie miałaś wolnego, mówisz.
No w poniedziałek pracowałam, we wtorek miałam wolne, w środę pracowałam, w czwartek miałam wolne i w piątek pracowałam.
Nie pracowałaś, bo nie było cię. Jak ściemnia, co to za robota jest, jak cię nie ma na stanowisku pracy?
W środę byłam do...
Nie, może miałaś lunch. Ale to dobrze, że tam poszłam, bo wiesz, ja boczniaków szukałam, ale ja nie znalazłam tam boczniaków też.
Co to boczniaki?
No takie grzyby.
A, no to wiem.
Ja chciałam boczniaki, bo mi się tak jakoś, nie wiem, marzą się boczniaki w panierce, ale nie znalazłam tam też boczniaków.
Dobra. Ja się umalowałam.
Pięknie wyglądasz, jesteś cacy laska. Czekaj, tylko jeszcze
Dawno się tak delikatnie nie malowałam.
pudru nie nakładasz nic?
Nie.
Tylko tak po prostu?
Tak. Tak, bo nie chce mi się, bo tu wiesz, przyjdę do domu, to pewnie pójdę spać, <laughs> więc nie ma co tu się jakoś specjalnie malować.
Patrz. Życie jak w Madrycie ja widzę. Coś jest, jakaś nierówność pomiędzy nami. Dlaczego ty pójdziesz spać, a ja nie?
Znaczy ja pewnie, wiesz, położę się i będę oglądać serial mój.
Jaki?
Suits.
A, dobra.
Jestem na sezonie 8.
To już koniec. To chyba ostatni ósmy jest.
9 jeszcze jest.
A dziewiąty jeszcze jest.
No.
Co się dzieje w ósmym sezonie Suits? Chodźmy, spalmy komuś tajemnicę, jakby ktoś oglądał.
Nie spoilerujmy, nie, nie, nie.
O, bardzo spoilerujmy właśnie, mówmy.
No Mike z Rachel już wyjechali.
Ja ci zaspoileruję dziewiąty, jak chcesz.
Nie, nie, nie. Nie, nie, dzięki.
O, wyjechali, już nie wrócą.
No, wyjechali i co?
No przecież Merkelowa wychodziła za mąż sama, nie?
Mhm. Tak, tak, tak.
Tak, to właśnie ona się wtedy zwolniła, a ten aktor, który gra tego Mike'a, Patrick Adams, czy jakoś tak, nie?
Majka? Mhm. Mhm.
To nie wiem, czemu w ogóle się...
Ja myślałam, że oni pokierują ten serial tak, że Rachel będzie alkoholiczką. Bo nie wiem, czy zauważyłaś, jak Rachel nagrywają, to ona zawsze jest kieliszkiem wina. Zawsze ma kieliszek wina przy sobie. Ja myślałam, że to idzie w tą stronę, że ona będzie jakąś alkoholiczką i pójdzie na rehab.
Mogłoby być.
A ten, jeszcze jak ten, który facet, który aktor, Mike czy ten, czy
Harvey?
Harvey, który?
Ale co?
No, który ci się podoba, bo są podzielone te.
O nie, no Harvey.
Harvey.
No.
No.
Taki dojrzały, fajny facet. Lubię dojrzałych mężczyzn. To znaczy lubię też młodszych, nie? <laughs> Ale muszą być dojrzali.
Coś mi tu się za dużo sypło. Młodsi dojrzali.
Mm.
Ciało bożyszcza, a umysł dorosłego człowieka.
Nie, niekoniecznie. O, musi być inteligentny.
Posłuchaj, ej,
Musi być inteligentny, no.
w tej Emily in Paris? Tak. W tym serialu, co oglądam z Netflixa, to tam laska przespała się przez przypadek z 17-latkiem.
Mm.
Tak.
Ocie, baton.
No. I
A to już jest legalne? 17 lat?
nie wiem, ale jego matka zapytała, czy on jest dobrym kochankiem, bo to jest bardzo ważne.
Chyba legalne, nie? O, świetnie.
<laughs> Byłaś kiedyś z Francuzem?
Nie.
Ojejku. Podobno oni się cykają non-stop tam w serialu, tak jest. Dobra, kończymy to, idziemy. 25 zakończony, jeszcze 5 odcinków i
Ja jeszcze tu wrócę ogólnie, nie?
powinnam już dojść do siebie. Dojść do siebie powinnam już.
Dobrze ci idzie.
Ja jestem zajebista, ja w ogóle mówię ci, ja robię afirmacje i ja w ogóle w to wierzę. <laughs>
W ogóle na tym twoim telefonie to mam tak wielkie cyce.
No. Posłuchaj, to nie jest mój telefon. <laughs> To jest natura.
Co to w ogóle jest?
Masz cyce w uj.
Jak donice, ty.
Dobre masz cyce.
Ale tutaj nie są takie wielkie, a tu są takie w ogóle jakby miała, wiesz.
Nie widzę różnicy. Ja ci powiem, że na żywo jeszcze większe są. Cyce. Są cyce.
Jak donice.
Jak donice. Są fajne cyce. Dobra, pościel jest brudna, to nic zmienimy. Missy umarła.
<laughs> Ja umieram właśnie.
<laughs> Weź pokaż, jak ona w ogóle wygląda, nie? Ona jest gwiazdą tego odcinka w ogóle. <laughs> Nie mam siły. <laughs> Ojejku, biedactwo, takie obudzone, zobacz, jakie to dzidzio. Ojejku, taka dzidzia. Co chcesz ode mnie, kobieto? <laughs> Dobra, idziemy. Idziemy, no i właśnie tak, Justyna, musisz wracać, musisz otwierać swój kanał, będziemy, wiesz, się nagrywać wszystko razem.
O, widzisz. Czemu ja tego psa od razu nie wzięłam? <laughs>
Chodź. A ten pies, Boże, dajcie mi spać. <laughs> No dobra, idź spać.
No.
Idź spać.
Następnym razem Jogiego weźmiemy, to nam wszystko zakryje.
O nie, proszę cię. <laughs> Nie, fajny jest Jogi, ale on jest taki wszędzie. <laughs> Taki.
No, ona też jest wszędzie, tylko że jest ona mała.
Ona jest mała i tak nie, no, tak wie.
Tak, to wszędzie nie przeszkadza tak bardzo.
Ej, no zobacz, jaka jestem laska! Zobacz, jaka jestem punkty.
No w ogóle Jaga taka sexy mama.
Kurde mole!
Sexy single mama.
Patrz, jakie nawet włoski mam nieskasztanione.
Mm.
Fajnie, nie?
No. Moje to już ja już nic nie mówię.
Elegancko.
Też miałam takie długie, ale ścięłam na charity.
Dobra. A odrosno.
Bo ja jestem zajebista też, po prostu mam dobre serce i miękką dupę.
Odrosno zaraz. Co masz?
Dobre serce i miękką dupę.
A miękką dupę, a ja mówię goodbye i mówię, co to jest goodbye? <laughs> Słucham.
Dobra, chyba idziemy, bo trzeba jakieś śniadanie robić.
Dobra.
Tak.
Pa! Dzięki wam, pa!